Bajeczki od Wandeczki na dobranoc. Śnieżne aniołki Mateusza. Późnym popołudniem Mateusz, Nastusi kolega ze szkoły, postanowił odwiedzić razem ze swoją mamą Małgorzatą wzgórze Olch. Od kilku dni w całej okolicy dominował mroźny wiatr, ale słoneczko, które zaczęło wyglądać zza śnieżnych chmur, zachęcało do podziwiania zimowej aury. Mama Małgorzata ze względu na późną porę nie chciała na początku zgodzić się na dłuższą wędrówkę, ale za namową syna ubrała się ciepło i z ochotą ruszyła w kierunku domostwa tutejszych strażników. Po drodze na skraju olchowego lasu spotkali rusałeczkę Izunię, która zaproponowała Mateuszowi wspólną zabawę w rzucanie śnieżkami. Mateusz, wiedząc, że było bardzo zimno i mokre ubranie tylko przysporzy niepotrzebnej choroby, zaproponował zabawę, ale jak będzie już wracał od Nastusi, bo przymoknięty nie powinien wędrować. Kiedy rusałka usłyszała, dokąd szedł przyjaciel, natychmiast dołączyła do marszu i wspólnym krokiem ruszyli na wzgórze. Chciała już wcześniej iść do przyjaciółki, ale zmoczyła ciepłe ubranko i dopiero kilka minut temu wysuszyło się. Po drodze opowiedziała Mateuszowi o wczorajszym pobycie w bibliotece. Z dumą w głosie pochwaliła się, że otrzymała komiks od Aleksandra, na dodatek z autografem. Mateusz z uśmiechem na twarzy oznajmił, że ma taki sam, ponieważ wczoraj także był w bibliotece, ale bardzo późno, więc nikogo ze znajomych nie widział. Jednak pomimo spóźnienia on także załapał się na autograf na pierwszej stronie najnowszego komiksu Zimowa pora od Aleksandra i Nikodema. Rusałeczka powiedziała Mateuszowi, że wczesnym rankiem spotkała chłopców na skraju lasu i powiedzieli jej, że rozdali wszystkie egzemplarze i za kilka dni zaczną tworzyć kolejny komiks, tym razem z myślą o nadchodzącej wiośnie. Na wspólnych rozmowach czas upłynął im szybko i nim się obejrzeli, na horyzoncie pojawił się domek Nastusi.
Kiedy zbliżyli się do niego, zauważyli trójkę rodzeństwa bawiącą się śnieżkami. Długo nie trzeba było czekać, aż Mateusz z Izunią dołączą do zabawy. Prędko podbiegli do nich i lepiąc kulkę za kulką, rzucali jeden w drugiego. Kiedy zaczęli opadać z sił, Mateusz zaproponował wszystkim zrobienie aniołków. Michał jako pierwszy podchwycił temat i kładąc się na śniegu, zrobił pierwszego aniołka. Kolejnego stworzył Marek, następnego Mateusz, a na końcu dwa małe zrobiły dziewczynki, Nastusia z Izunią. Kiedy pięć aniołków ozdobiło podwórze, Nastusia zaprosiła wszystkich do środka, aby się ugrzać i wysuszyć mokre ubrania. Mama Mateusza, pani Małgorzata, stwierdziła, że to bardzo dobry pomysł i jako pierwsza weszła do domu. W korytarzu przywitała ją babcia Alina, która zaprosiła do kuchni, proponując kubek ciepłej herbaty. Obie panie, wiedząc, że to ich dzieci bardziej potrzebują ciepła, szybko zrobiły ziołowe herbatki i otwierając drzwi na dwór, zaprosiły dzieci do środka. Cała piątka, nie ociągając się ani przez moment, przyjęła zaproszenie i praktycznie jednym duszkiem wypiła podawany napój. Po ściągnięciu mokrych ubrań i powieszeniu ich przy piecu, aby wyschły, wszyscy udali się po schodach do Michała, ponieważ tylko jego pokój mógł pomieścić więcej niż trzy osoby. Wśród wspólnych śmiechów i opowiadań o wczorajszym pobycie w bibliotece minęło kilka długich minut. Kiedy Michał zbliżył się do okna, zobaczył na podwórzu śnieżne aniołki. Prędko zawołał wszystkich, aby podeszli bliżej i zobaczyli, jak wyglądają z wysokości zrobione przez nich samych anielskie wzory na śniegu. Mateusz, nim wszedł na poddasze, poprosił o dolewkę gorącej herbaty, ponieważ wymarznął podczas wędrówki, a zabawa w śniegu dodatkowo zmroziła jego dłonie. Podchodząc do okna za namową Michała, popijał resztkę ciepłego napoju. Po wypiciu całości odłożył kubek na stolik i spojrzał w dół. Kiedy tak patrzył na aniołka, którego sam zrobił, wyprostował się, ponieważ w myślach wiedział, że najbardziej przyłożył się do jego zrobienia.
Wiadomo, że nie był to jakiś konkurs i każdy robił to z ogromną radością w sercu, ale Mateusz, odkąd był mały, zawsze wszelkie prace wykonywał bardzo starannie. I tym razem wypadł o niebo lepiej od innych. Aniołek miał dokładnie zrobione skrzydełka i Mateusz, schodząc ze śniegu, nie zrobił butami dodatkowych znaków, tak jak to uczyniła reszta. Jednak aby nie zrobić przykrości innym, przemilczał fakt, że jego aniołek był najdokładniej zrobiony, bo wiedział, że w zabawie nie chodzi o to, kto jest najlepszy, tylko to, ile radości sprawia wspólnie spędzony czas. Patrząc na biały krajobraz, zdał sobie sprawę z tego, że od zawsze lubił zabawy zimową porą, ale największą frajdę sprawiało mu robienie aniołka, który z łatwością każdy mógł zrobić, bo przecież to tylko ruszanie dłońmi i nogami po to, aby stworzyć wzorek na śniegu. Mateusz kątem oka zauważył najnowszy komiks Aleksandra i kiedy tylko zaczął temat wczorajszej wizyty w bibliotece, natychmiast wszyscy dołączyli do rozmowy. Nim się obejrzeli, minęły kolejne minuty. Po dłuższej chwili Mateusz zauważył, że słońce zaczynało zbliżać się do horyzontu, więc podziękował za gościnę i razem z przyjaciółmi zszedł na dół. Mama Mateusza, pani Małgosia, jak tylko zobaczyła go na schodach, przekazała synowi, że zrobiło się naprawdę późno i sama chciała już po niego pójść, ale skoro zszedł sam na dół, mogą wracać do siebie. Oboje ładnie podziękowali za wysuszenie mokrych ubrań Mateusza i za ugoszczenie ciepłą herbatką, po czym pożegnali się z każdym z osobna i szybkim krokiem ruszyli w stronę wioski elfów. Zostało im naprawdę niewiele czasu do mroku, więc stawiali krok za krokiem bez żadnego postoju. Aby nie nawdychać zbyt dużej ilości mroźnego powietrza, postanowili całą drogę przejść w milczeniu. Bezkresną ciszę przerywały tylko skrzypnięcia zrobione przez ich własne stopy, które dotykały zmrożonego śniegu. Zachodzące słońce sprawiało, że śnieżno-białą krainę skąpał czerwony kolor. Taki widok sprawił, że mamie Mateusza aż zastygł dech w piersiach. Pani Małgorzata oznajmiła, że nigdy wcześniej nie widziała równie pięknego widoku i w tym roku zima pozostawia w pamięci niezwykły krajobraz, nawet u tych starszych osób, takich jak ona, którzy widzieli już niejedno w swoim życiu.
Kiedy dotarli na skraj wioski, w oddali zauważyli Natalkę, najlepszą koleżankę Mateusza ze szkoły, która jak tylko zobaczyła Mateusza z mamą, natychmiast do nich podbiegła i przywitała serdecznie, po czym zaprosiła przyjaciela na sanki. Mama Mateusza, widząc, że zbliża się nocka, pozwoliła tylko na jeden zjazd. Mateusz szczęśliwy, że pomimo późnego wieczora może zjechać z górki razem z przyjaciółką, prędko chwycił podawane przez Natalkę sanki i zaciągnął je na sam szczyt. Kiedy oboje usiedli wygodnie i każdy czuł się bezpiecznie, Mateusz odepchnął nogami sanki i ruszyli w dół. Najpierw zjeżdżali powoli, ale z każdą chwilą nabierali coraz większej prędkości, aż po kilku sekundach sunęli w kierunku pani Małgorzaty. Zabawa była naprawdę wyjątkowa, szczególnie że Mateuszowi towarzyszyła jego najlepsza koleżanka ze szkoły. Na koniec rzucali śnieżkami w pobliskie drzewa, zrzucając śnieg z gałązek. Ich wspólny śmiech rozchodził się po całej okolicy. Niestety robiło się coraz ciemniej, więc Mateusz pożegnał Natalkę i ruszył w stronę swojego domu. Kiedy znalazł się w jego wnętrzu, ściągnął mokre ubrania, zjadł ciepłą kolację i udał się do swojego pokoju. Będąc już w środku, na stoliku zauważył komiks, który otrzymał od Aleksandra dzień wcześniej. Na samo wspomnienie tamtego spotkania uśmiechnął się szeroko. Kiedy wychylił się przez swoje okienko, zobaczył zimową krainę skąpaną w mroku. Zdał sobie sprawę, że w ostatniej chwili zdążył przed nadchodzącą nocą. Kiedy wrócił myślami do Natalki, uśmiechnął się jeszcze mocniej, ponieważ od bardzo dawna lubił koleżankę ze szkoły. Wtulając się w ciepłe posłanie, na moment jeszcze wrócił myślami do wzgórza Olch, gdzie razem z przyjaciółmi zrobił śnieżne aniołki. Po krótkiej chwili wspomnienia zostały wyparte przez zmęczenie i zamykając oczy, szybko zasnął. Kiedy wkroczył do krainy snów, spotkał Nastusię Izunię i Natalkę, które zaprosiły go do wspólnych zabaw na ośnieżonym podwórku.